Macie czasami tak, że wstajecie, odpalacie TikToka i z burczącym brzuchem przeglądacie te wszystkie przepisy? Ja w sumie nie, ale...
W dzisiejszym odcinku te pokusy staną się rzeczywistością, a TikTok zadecyduje, co jem przez 24 godziny. Ogarniam się i lecimy.
Pierwszy przepis, który wpadł mi w oko, to ten viralowy kebab, ale po niemiecku.
Virales Rezept für gerolltes Hackfleisch.
Napotkałem jednak problem. Nie mam mięsa, więc musiałem wyjść z domu i pojechać do sklepu.
Let's go do sklepu. Wkurza mnie to już, że w tym aucie, w ogóle w żadnym aucie nie da się postawić normalnej... O, tutaj się da. Dobra, lecimy do Lidla po wołowinę, bo to jest jedyna rzecz, której w domu nie mam. Witam z powrotem. I tak, mamy wołowinę, zapłacimy za nią 17 zł, dużo szczerze. I będziemy z tego robić oczywiście naszego kebaba. Lecę po resztę rzeczy potrzebnych i robimy to gówno.
Zaczynamy od przekrojenia czosnku oraz cebuli, żeby potem łatwiej się go blendowało. Podczas blendowania dosłownie zacząłem umierać, gdyż moje oczy wyglądały mniej więcej tak. Nie polecam.
Płacz i zgrzytanie zębami. Kurwa mać.
Kolejnym problemem był brak przyprawy gyros, a byłem pewien, że ją mam.
Przeczytałem, że przyprawa gyrosu składa się z iluś tam składników i mniej więcej te składniki mam. O, właśnie tutaj.
Kolendra, gałka muszkatołowa, papryka?
Skończyła się papryka. Kurwa! Idę o paprykę.
Papryka, majeranek.
A także jest napisane, że opcjonalnie możemy dodać pietruszki trochę, więc dodajemy trochę pietruszki.
Wszystko ponownie blendujemy i dodajemy mięso.
I jeszcze dodamy sobie oprócz tego jogurt, który mi spadł.
Po dodaniu jogurtu dokładnie wyrabiamy mięso i przechodzimy dalej. Kolejnym etapem jest przełożenie naszego mięsa na papier. Zajęło mi to naprawdę ogromną ilość czasu, żeby równo to rozprowadzić.
Dobra, mamy to full zrobione. Teraz wystarczy to zrolować i włożyć do airfryera. Obawiam się, naprawdę obawiam się, że może być to delikatnie za grube. Mięsny rulon. Witamy w grze.
Oprócz mięsa, które ląduje do airfryera, do poprawy kompozycji smaku wlatują też warzywa. Następnie przeszedłem do złożenia i podpieczenia tortilli.
Kebabik jest już ze mną i szczerze wygląda to naprawdę nieźle. Jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem, że coś takiego w ogóle wyszło. Myślałem, że to mięso będzie się rozrywać, będzie średnie, jak chodzi o konsystencję i w ogóle nie wyjdzie. Ale to naprawdę, no zdziwiło mnie. Sprawdzamy to, bo już nie mogę się doczekać, jest godzina 12, ja to mega długo robiłem ten przepis, tak patrząc na to, że to jest śniadanie. Mam nadzieję, że to będzie zajebiste. Tak na domowy kebab jest to zajebiste. To mięso smakuje jak taki chamski troszeczkę kebab, ale z dużo większą ilością smaku. Nie będę ukrywać, że próbowałem to mięso wcześniej same i smakowało gorzej, ale w tej kompozycji to jest naprawdę mega dobre.
Zanim przejdziemy do kolejnego sposobu, mam dla was poradę, a dokładnie moje przemyślenia dotyczące samopoczucia, nie? Ja co najmniej mam tak, że mam trzy core rzeczy, żeby się dobrze czuć. Szczególnie jak jem takie tłuste gówno, jak to przed chwilą. Pierwszą z nich jest kreatyna, druga rzecz to jest magnez, magnez taki OP. I trzecią rzeczą jest zielona herbata, tak pomaga na trawienie po prostu. Właśnie skończyłem jeść tego kebaba i był naprawdę super, ale musimy brać się już za kolejny przepis, a dokładniej to chociaż muszę się przygotować, żeby wiedzieć, co zrobić w ogóle. Odpalam TikToka i sprawdźmy, co kolejnego przyniesie nam los dzisiaj.
O dziwo, jak zazwyczaj mam mega dużo TikToków jedzeniowych, to tym razem nie było ich ani trochę. Na szczęście w końcu znalazłem, ale...
Może nie jest to przepis, ale jest to na pewno coś ciekawego, które warto przetestować.
Znalazłem TikToka, na którym ziomek je bułkę z jogobellą. Nigdy tak nie jadłem, a na dodatek znalazłem w domu.
Trzy różne rodzaje jogobelli. Trzy ciekawe smaki, więc stwierdziłem, że zrobimy sobie test smaków jogobelli z bułką. Świetny pomysł, prawda? Panowie i panie, czegoś takiego innowacyjnego jeszcze świat nie widział. Sprawdźmy sobie bułka z jogurtem Jogobella. No nie będę ukrywać, nie jest to nic najlepszego. Raczej na co dzień bym tego nie jadł, ale ciekawe, tak, ciekawe. Smak jest naprawdę bardzo fajny. Nie ma samego cukru, jest to takie przebijający się kwasek. Po prostu jest to dobry jogurt. Już coś wiem. Ogólnie smakuje to właśnie jak ta zwykła, podstawowa tam borówkowa czy jagodowa Jogobella. No przejdźmy do ostatniego jogurtu. Jogobella malina kokos. No i tu już naprawdę coś się dzieje. Zajebiste. Ten jogurt to jest dzieło sztuki moim zdaniem. No polecam ogólnie spróbować sobie. Jak kiedyś wejdziecie do sklepu i zobaczycie właśnie coś takiego, nawet się nie zastanawiajcie. Od razu kupujcie, bo to jest serio odkrycie dla mnie. Mega dobre. Dwa. Dajcie subskrypcję w komentarzu za to poświęcenie, bo ja zaraz umrę. Trzy. Mamy to. Koniec. Ja idę chyba na zasłużoną drzemkę.
Po takiej ilości cukru totalnie mnie zmuliło, lecz zanim poszedłem spać, poszukałem jeszcze kolejnego TikToka pod ten film. Pierwszym z nich były tosty z szarpanym kurczakiem barbecue i jalapeno.
Pierdolę. Mój brzuch. <laughs> Czuję się jak gówno. Welcome. I ogólnie to myślałem, że zdążę jeszcze cokolwiek zrobić, zanim będzie ciemno, <laughs> ale jest 16. Już jest ciemno. <laughs> Będziemy musieli przełożyć nasze jedzenie na godzinę 18, bo wtedy właśnie wrócę od lekarza, do którego za chwilę jadę. Przy okazji zrobimy sobie zakupy na dwa przepisy. O jednym wam już powiedziałem, a o drugim wam powiem wieczorem.
Wracając od lekarza, zakupiłem potrzebne produkty.
Byłem w sklepie, zakupiłem do naszego świetnego przepisu teraz jalapeno. Obawiam się, że będą stały w mojej lodówce przez rok i nikt ich nie użyje, ale kupiłem. Specjalnie dla was, widzowie, na to poświęcenie możecie dać lajka, suba, pół, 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 coś tego typu. Chleb tostowy, barbecue.
Przepis był bardzo prosty. Kurczaka ugotowałem, dodałem do niego barbecue i podsmażyłem. Po czym ułożyłem tosty i włożyłem do airfryera. Oczywiście musiał wystąpić jakiś problem, klasycznie o czymś zapomniałem, więc pod koniec pieczenia musiałem dodać jeszcze ser.
Świetnie, świetnie, jestem już naprawdę głodny. A co najmniej robię się głodny i mam tutaj piękne kanapeczki. Pachnie w całym domu tym zielonym jalapeno i wygląda to naprawdę smakowicie jak dla mnie na razie. Obawiam się jedynie tego mięsa, ale nie ma co gadać, spróbujmy. Moje obawy zostały spełnione, gdyż mięso jest suche, jest trochę twarde, jest gumiaste, ja to żuję i żuję dalej w tej buzi. Lepiej sobie zrobić po prostu z jalapeno i serem i będzie zajebiście. To mięso tylko wszystko psuje.
Jedzenie było strasznie nieprzyjemne z powodu mega twardego mięsa i zajęło mi naprawdę ogromną ilość czasu.
Masakra. Nie dało się tego jeść. Jakoś zjadłem, minęło jakieś pół godziny, jest godzina 21:30. Nie jestem z tego w ogóle zadowolony. Masakryczne to było.
Drugi TikTok, o którym wam wcześniej nie powiedziałem, był to przepis książula na cynamonki. Moja umiejętność pieczenia jest raczej na poziomie bardzo niskim, ale miałem wielkie nadzieje co do tego przepisu. A składał się on z naprawdę wielu etapów. Oprócz odleżenia drożdży i samego ciasta, które musiałem robić w osobnych miskach, musiałem uwalić sobie ręce i cały pokój, którym i tak nie jest za czysto. A na dodatek zrobić cynamonowe nadzienie i polewę. O godzinie 22 przyszedłem dopiero do zwijania naszych cynamonek. Nie wiem, czemu ciasto zrobiło się takie wielkie, ale wyszła mi naprawdę ogromna ilość. Nie wiem, kiedy to zostanie przejedzone. Ale na szczęście w końcu po 3 godzinach mogłem włożyć je do piekarnika i udekorować kremem waniliowym.
Jestem z powrotem. Trochę mi to zajęło. Wyszło mi ich tak dużo, że się tego w ogóle nie spodziewałem. Ogólnie zorientowałem się teraz, że jest szansa, że nie dodałem cukru. Ale zobaczę to jeszcze, bo nie jestem pewien. Dobre. Ej, dobre, myślałem, że będzie za mało słodkie. Jak nie dodałem tego cukru, to zajebiście. Najgorszym minusem tego wszystkiego są te boki tutaj. One są takie, bym powiedział, dość średnie, ale jak wgryziecie się trochę dalej, to są naprawdę pyszne. Patrzcie na to. Cudowne. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek powiem, że tak lubię cynamonki, a te są naprawdę zajebiste.
W całym dniu dobiłem 2556 kalorii i nawet nie aż tak dużo tłuszczu. Ja sytuję, a ty daj suba i lajka, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Możecie jeszcze podbić film na dole i napisać mi, czy ta opcja jest w ogóle dostępna.
Widzowie, ja chyba dostaję zawału. O kurwa.